Witajcie, jest nowy dzień. Dzisiaj zaczniemy od płotu. Zobaczcie, co tutaj się wyprawia. Jest betoniarka i jest wielkie betonowanie. Tata zrobił takie szalunki. Te jeszcze nie są wypoziomowane. Te są wypoziomowane i właśnie zalewamy. Także w takich formach będzie wszystko do poziomu i na tym poziomie idealnym będziemy układać już pustaki te kupione, te prefabrykowane. Tutaj daliśmy jeszcze takie pręty, bo tutaj będą takie murki na wysokość dwóch pustaków, więc pręty też się przydadzą. No i pręty główne na słupy.
Doing it wrong, baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet.
Powiem wam, że skończyliśmy robić ten fundament, zaraz wam go pokażę. Ale teraz pojedziemy po Volkswagena, bo jest u mechanika. Busa jak widzicie nie ma, bo postanowiłem naprawić tą klapę, ten czujnik klapy, który się popsuł, także jedziemy. Tata mnie zawiezie do Leszna. No i co, fundament tak wygląda. Zatarłem go jeszcze, no i zabezpieczyłem. Może być? <laughs> No i schnie.
Waste my time. So baby, we should start living now.
Dojeżdżamy, stoi nasz busik. Naprawa kosztowała dwieście osiemdziesiąt złotych. Podobno wymienili zamek i jakąś wiązkę. Polecamy OK Serwis w Lesznie. Jestem już po odbiorze, mam fakturkę, więc zobaczcie, co się popsuło. Oprawa wtyczki dwadzieścia złotych. Zamek drzwi sto sześćdziesiąt. Naprawa zamka stówkę. No i wszystko dwieście osiemdziesiąt. Teraz sprawdzimy, czy będzie na komputerku widać, jak jest klapa otwarta. Bo jak pamiętacie, tak to u nas wygląda. I teraz mam otworzone drzwi przesuwne z tyłu i od kierowcy. A teraz otworzę klapę i zobaczymy, czy będzie widać. Otwieramy i mam nadzieję, że świeci się tam coś na czerwono. Jest, już widzę, zobaczcie, jak fajnie. Świeci się fajnie na czerwono, także już nigdy nie zapomnę zamknąć tej klapy. No i o to chodziło. Dobra, idziemy. Zamykamy i dzisiaj jest w Lesznie wesołe miasteczko, więc z Nadią pójdziemy się na czymś przejechać. Prawda, Nadia?
Tak, tak i mogę wybrać sobie jedną atrakcję, bo jedziemy teraz do domu i na wesołe miasteczko, ale bez Ani.
Tak, Ania nie może się dowiedzieć, że byliśmy na wesołym miasteczku, bo będzie chciała tutaj przyjechać drugi raz, a mi się nie chce jechać drugi raz do Leszna, bo jestem trochę zmęczony po tym płocie, po tym fundamencie. Także to jest nasza tajemnica, nie, Nadia?
Tak, i lepiej, żeby Ania tego nie oglądnęła.
Tak, nie może tego vloga obejrzeć. A teraz chodźcie do łazienki, bo muszę naprawić prysznic. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. E, tutaj są takie kółeczka i one nam się całkowicie rozwaliły. Zaraz wam pokażę. Tutaj jak widzicie, te kółeczka po prostu miały takie plastikowe obwódki. No i to wszystko popękało. No i teraz już się nie da w ogóle tego otwierać. Tak samo tutaj, zobaczcie. Ale na szczęście można takie coś kupić i ja teraz będę montował nowe. Takie kółeczka kupiłem na Allegro, także zobaczymy, czy pasują.
I zobaczcie tutaj, lepiej to widać. Tu są kółeczka, też już popękane, a tutaj już ich nie ma. Także to wszystko po dziesięciu latach się już popsuło. A z drugiej strony tak to wygląda. Też kółeczko rozwalone, a tutaj tak to wygląda. Wymiana jest bardzo prosta, wystarczy odkręcić jedną śrubkę. Znaczy najpierw trzeba taki kapselek zdjąć, jak widzicie. Nożyk jest potrzebny, ale ogólnie jedna śrubka i będzie wymienione. Tak to wygląda. Stary, wkładamy nowy. Dobrze, wymieniłem wszystkie cztery. Sprawdźmy, czy działa. Założymy to teraz. Słuchajcie, działa. Trochę krzywo założyłem, musiałem tam poprawić, bo ta uszczelka była przed, a musi być za. Także zobaczcie, kółeczka działają super, świetnie, naprawione. Jeszcze drugie skrzydło, ale już nie będę was zanudzał, także do następnego ujęcia. Słuchajcie, właśnie przyszła uszczelka do Volkswagena. Sprawdzimy, czy pasuje, czy dobrą kupiłem. Tak jak wam mówiłem, kosztowała trzysta dwadzieścia pięć złotych. I powiem wam, że miałem przygodę, bo zamówiłem prawą, więc dzwoniłem do firmy, żeby mi szybko zamienili przed wysyłką, także ta powinna być lewa. Bo się pomyliłem, zdjęcie było prawej, nie, zdjęcie było lewej, a na aukcji była prawa, więc się zamotałem trochę, ale ostatecznie udało się odkręcić i zobaczymy, czy pasuje. Słuchajcie, sprawdziłem, pasuje. Zobaczcie, taki jest przekrój. No i to tak będzie wymienione, nie? Ta stara uszczelka pójdzie do wyrzucenia. Ta jest troszeczkę inna, bardziej taka siwa, a ta jest czarna. Nie wiem, pisało, że oryginalna z Volkswagena, więc myślę, że będzie dobra. A jeśli chodzi o długość, to jest dłuższa o dziesięć centymetrów. Jak tutaj przyłożyłem, objechałem dookoła, to potem drugi koniec był tutaj, także o dziesięć centymetrów jest dłuższa, także jej nie braknie i myślę, że będzie dobrze. Także teraz trzeba jechać do pana lakiernika, żeby nam zrobił ten próg w tym miejscu, jak pamiętacie, i w tym. A dzieci bawią się z pieskiem. To jest Kropka, poznajcie Kropeczkę.
Już wąchaj, już wąchaj.
Cześć Kropeczka. Nadia ma takie kiełbaski tutaj, kiedyś kupiliśmy w Grecji.
A dasz mi jedno? Kropka, zaraz, zaraz ci dam, zaraz. Otwórz.
Czekaj, bo ona zje z plastikiem. Kropka, poczekaj. <laughs> Smacznego. Ostatnio wam mówiłem, że mój nowy telefon nie ma wejścia A U X, ale poradziłem sobie w inny sposób. Kupiłem taką przejścióweczkę i teraz mogę głośniki podłączać. Także jakbyście mieli taki problem jak ja, to wystarczy na Allegro kupić taką przejściówkę U S B C na trzy i pół milimetra. No i potem taki mały jack wpinacie po prostu w to, a to do telefonu. No i wszystko mi tutaj działa. No właśnie, ja chciałem wam jeszcze podziękować, bo nie wiedziałem, że są słuchawki na U S B C. Także w komentarzach mi pisaliście, że Jakbym chciał mieć słuchawki do tego telefonu, to po prostu trzeba kupić nie z takim jackiem, tylko po prostu słuchawki z U S B C. Także dzięki za radę. Za waszą radą kupiłem też sobie nawigację. Zaraz wam powiem dlaczego. Jak pamiętacie, miałem zamiar korzystać podczas podróżowania z tą przyczepą z aplikacji Sygic Truck. Tak ona wygląda. Nawet kupiłem mapy na Europę, ale potem poczytałem jeszcze i wasze komentarze i pomyślałem, że bez sensu. Ja z tą przyczepą będę jeździł prawdopodobnie jeszcze dziesięć lat i ja tak bardzo nie cierpię mieć nawigacji na telefonie, bo zawsze jak jest nawigacja, to nic już nie mogę zrobić. Jak chcę do kogoś zadzwonić albo coś, to muszę wyjść z tej aplikacji, wejść do innej. Czasem Kasia coś potrzebuje na tym telefonie zrobić albo jakieś zdjęcie, więc ta nawigacja cały czas by była wygaszana, więc pomyślałem, że ja nie będę się przez kolejne dziesięć lat męczył i zainwestowałem właśnie w TomToma, takiego mi polecaliście, TomTom Go Professional sześć dwa pięćdziesiąt. No i mam nadzieję, że się sprawdzi. To jest też właśnie nawigacja dla ciężarówek, dla przyczep kempingowych. Tutaj się wpisuje wymiary, długość, szerokość, wysokość, wagę, no i maksymalną prędkość. Także ta nawigacja jest do, do ciężarówek. Mam nadzieję, że się też spisze właśnie do przyczepy kempingowej. To co, odpakujemy ją, zobaczymy jak działa. Tą nawigację kupiłem na Allegro, dostałem właśnie futerał gratis, taka była aukcja. I pokażę Wam, jak to wyglądało. TomTom, cena tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. Także mam nadzieję, że za tą cenę spisze się dobrze ta nawigacja i będę zadowolony. Także otwieramy. Słuchajcie, byliśmy jeszcze w paczkomacie, bo przyszło Szymusia Lego. Także Szymek już się nie mógł doczekać, musieliśmy jechać szybko. Takie Lego Szymuś sobie wybrał, ale najlepsza jest tutaj taka ryba piła. Ania, pokaż. Ryba piła. <laughs> Dobra, rozpakujemy tego TomToma. Instrukcja. O, jaki on jest duży, słuchajcie.
Pokaż.
Patrz.
Wow, mały.
Wielki, mały? Wielki. W porównaniu z tym, co nam ukradli w Hiszpanii, to jest duży. No i co, mamy jeszcze uchwyt, kabelek, jakąś przystawkę i przejściówkę U S B na gniazdo samochodowe. Tutaj jest napisane, on ma sześć cali. sześć cali to jest piętnaście centymetrów średnica. Zanim uruchomimy, czytam jeszcze instrukcję i tu jest napisane fajnie, zobaczcie. Wyobraź sobie trasę dopasowaną do twojej ciężarówki, autobusu lub samochodu dostawczego. Urządzenie TomTom Go Professional oferuje aktualizację map przez sieć Wi-Fi. Czyli jak widzicie, będę miał te mapy świeże co chwilę przez Wi-Fi. Wskazuje drogę do użytecznych miejsc, takich jak stacje benzynowe lub parkingi, starannie dobranych pod kątem pojazdów ciężarowych i autobusów. Dodatkowo jest ono zgodne z Siri i Google Now. Także fajnie, no myślę, że ta nawigacja nam się przyda. Tutaj widzicie instrukcję, także ja sobie to przeczytam wszystko, żeby się nauczyć. No i potem będę wam zdawał relację. Przyszedłem do przyczepy, bo tutaj będziemy mieli trochę ciszej, a poza tym w przyczepie mam gniazdo. Gniazdo właśnie samochodowe, zobaczymy, czy działa. Jak widzicie, działa. Podłączymy teraz tą nawigację. Najpierw może to przykleimy do szafki. Czytałem w instrukcji, że trzeba przykleić i w prawo przekręcić i będzie się trzymać. Także zobaczymy. A jakby to było? Tak. I przekręcam.
A, to kółeczko się przekręca. To takie chrupo... <laughs> ale nie trzyma. Dobra, muszę trochę wodą posmarować. Dobra, moi drodzy, tutaj przykleimy do stołu. Przekręcam. E, od razu podłączyłem kabelek tam z tyłu. A tego wkładamy tutaj. No i teraz możemy założyć nawigację. Będziemy się jej uczyć. Pięknie. Sama się włączyła, a myślałem, że wam pokażę włącznik, a włącznik jest w tym miejscu. Co tam? Coś tam gra. Chyba się aktualizuje, jak widzicie. Chyba że tak długo się uruchamia. Doszło. Zobaczymy, co się pojawi. No jak widzicie, pierwszy ekran to wybór języka. Zobaczymy, czy jest polski. Czy polski język jest? A, da się tak robić. Polski. I dalej. Wybierz kraj. Polska. A, wszystkie kraje. Może sobie od razu wybiorę, które chcę, czyli Austria. Dobra, przelecę, wybiorę te, co chcę i damy potem dalej. A słuchajcie, myślałem, że tutaj się kraje wybiera, ale to jak zmieniam, to po prostu ta kropeczka przeskakuje, więc tutaj trzeba chyba też Polskę wybrać. Także wybieram Polskę, dajemy dalej. Wybierz typ pojazdu. No i co ja mam teraz wybrać, jak tutaj nie ma trybu z przyczepą kempingową? Może damy samochód. Dalej. Maksymalna prędkość. Wiecie co? Cofniemy. Wybierzemy na przykład ciężarówkę. I tutaj mamy już, jak widzicie, te dane. Przy samochodzie zwykłym nie było tych danych, a tutaj są wymiary, więc trzeba wpisać wymiary. Pierwsza jest długość, czyli piętnaście metrów wpisujemy. piętnaście zero zero. Potem mamy szerokość dwa pięćdziesiąt pięć, my mamy dwa pięć. Czekajcie, coś tutaj źle. My mamy dwa pięć. Powiem wam, że tutaj muszę wpisać wysokość i wziąłem miarkę i zmierzyłem przed chwilą przyczepę. I zmierzyłem od najwyższego punktu, czyli od tej anteny, którą tam widzicie. I tutaj mamy dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów wysokość od opon do krawędzi anteny. dwieście siedemdziesiąt pięć. Natomiast samochód dwieście sześćdziesiąt z boksem dachowym. Także myślę, że jak wpiszę dwa metry pięćdziesiąt, to będzie dobrze. Więc w to pole wpisuję dwieście osiemdziesiąt. Tutaj masę wpisujemy. My mamy pięć i pół tony około. Maksymalna prędkość osiemdziesiąt, niech zostanie. Dobra, gotowe. Tutaj jeszcze raz potwierdzamy, akceptujemy. Tutaj pytanie, czy chcę pomagać w ulepszaniu TomToma. A załóżmy, że tak, tylko trzeba udostępniać lokalizację firmie. Tutaj mamy pytanie o historię tras, czy zbierać i przechowywać. Damy tak. Pomóż nam ulepszyć usługi. Załóżmy, że tak. Skonfiguruj Wi-Fi. Skonfiguruj, no i teraz połączymy się z Wi-Fi. Jak widzicie, tutaj mamy sieci i ta pierwsza sieć o nazwie Mach to jest sieć z przyczepy kempingowej. Tutaj Tomek wam pokazywał podczas odbioru. Tam jest jakieś urządzenie, jakiś modem, tam można kartę też wsadzić i mieć tutaj jakiś tam modem do obsługi tej przyczepy. Tym później się zajmiemy. Ale nasza sieć jest ta, T P-Link sto osiemdziesiąt sześć na końcu. Jak widzicie, trzeba podać hasło, także ja wpiszę i zaraz się zalogujemy. Mam wpisane hasło, dajemy dalej.
To znaczy połącz. Połączono, jak widzicie. Klikamy dalej. No i trzeba chyba założyć konto w TomTom, czyli utwórz konto, no i podać adres e-mail i hasło. Dobrze, no i założyłem konto, pojawiła się mapa. Jak widzicie, na dole jest dzwonienie. A przed chwilą była aktualizacja, było napisane, że dziewięć gigabajtów musi pobrać. Dzwonienie z zestawem głośno mówiącym, konfiguruj. No jest napisane, że urządzenie TomTom Go Professional łączy się z telefonem za pomocą aplikacji TomTom My Drive i wymaga połączenia Bluetooth. Czyli muszę teraz na telefonie zainstalować aplikację TomTom My Drive. Znalazłem ją w sklepie Google. Tak to wygląda. Klikamy zainstaluj. Ponad milion pobrań ma, ale tylko niecałe trzy gwiazdki, dwa dziewięć, także pewnie się zawiesza. czternaście megabajtów waży. Klikam otwórz. No i co my tutaj mamy? Klikamy dalej. Zaplanuj trasy z dokładnymi czasami podróży. Wyszukaj miliony miejsc i zapisuj ulubione. Otrzymuj powiadomienia o ruchu drogowym na trasie dojazdu i z powrotu z pracy jeszcze przed wejściem do samochodu. Wysyłaj miejsca docelowe oraz ulubione do urządzenia TomTom. Także to jest taka aplikacja, która niby pomaga w obsłudze tego urządzenia. Tutaj klikam dodaj telefon. No i na tym etapie muszę mieć po prostu tą aplikację, czyli ja już ją mam. Tutaj wystarczy się teraz zalogować tymi danymi pewnie, które wpisałem przed chwilą. Jakoś dziwnym trafem nie udało się zalogować tymi samymi danymi co tutaj, ale utworzyłem nowe konto. No i teraz jak widzicie jest tutaj skanuj kod. Zezwalaj. Dobra. I teraz skanujemy ten kodzik. No i powiąż. No i powiązało. Jak widzicie S dwadzieścia jeden, Kamil. Klikam powiąż. Słuchajcie, ale ja tak naprawdę nie chcę mieć tutaj żadnych powiadomień z telefonu, więc sobie odłączam powiadomienia głosowe i wiadomości ze smartfona. Klikam gotowe. No i klikam zamknij i powinno już chyba już być dobrze. Dobra, czyli jak widzicie, tu są te punkty D K V, tam gdzie ciężarówki mogą stawać, także do przyczepy też się to wszystko przyda i te inne punkty również. Pokażę wam to w instrukcji. Tutaj to mam, zobaczcie, to są te, te ikonki. D K V to jest stacje benzynowe i centra serwisowe dla średnich i dużych ciężarówek. Potem jest Park Your Bus, miejsca parkingowe dla autokarów turystycznych i miejsca przeznaczone do wysiadania pasażerów. Potem jest Less Routers, czy coś takiego. Uracje i miejsca obsługi podróżnych. Potem jest Weda. Weda to są strefy dla ciężarówek z preferowanymi udogodnieniami. Potem jest jeszcze Truckers Life, siłownie na świeżym powietrzu przy stacjach benzynowych. Także te wszystkie ikonki są tutaj. Jak będziemy gdzieś jechać i będę chciał się gdzieś zatrzymać na nockę, to na przykład klikam takiego D K V, no i mogę tam po prostu jechać. Jak widzicie, jest to Orlen gdzieś tam w Krośnie. No a z instrukcji wyczytałem jeszcze, że jak chcę gdzieś dojechać, to tutaj jest przycisk menu, klikam szukaj, no i tutaj można adres wpisać. Wpiszemy Faro, Portugalia. Faro. Tutaj mamy Portugalię.
Klikamy i jedziemy. Zobaczymy, jak to wygląda. I tutaj jest taki przycisk jedź. Klikamy jedź. Są jeszcze dane o pojeździe. Można je tutaj na tym etapie zmienić. Klikam dalej. No i pokazuje nam trasę do Portugalii. Pewnie trzeba chwilkę poczekać. Tutaj jest ładowanie, jak widzicie, czterdzieści jeden procent, także widzimy, jak się ładuje. No i czekamy. Dobra, jest sto procent. Powinno się wyświetlić. No jak widzicie, załadowało się. Tak to wygląda. Także nawigacja działa. Teraz zaniosę ją do samochodu i tam gdzieś zamontuję. A na razie kończymy.
Przybędziesz do celu szóstej dziewiętnaście.
Jeszcze mówi po polsku. Dobra, będę zdawał wam relację, jak ona się spisuje w praktyce. Idę porobić coś innego. Słuchajcie, przyszły przed chwilą jeszcze paczki, jedna z El Campu, także za chwilę otworzymy. Prawdopodobnie jest tutaj zbiornik na szarą wodę, taki, żeby można było wynosić. I jeszcze jedna, to są chyba talerze, bo Kasia też jakieś talerze zamówiła do przyczepy, także otworzymy to. Dobra, moi drodzy, otwieramy. Jest zbiornik. Co tutaj nam El Camp wysłał? Zaraz zobaczymy. Jak widzicie, rozpakowałem tą paczkę i powiem wam, że mieliśmy dostać w prezencie od El Campu ten zbiornik, bo nie ma w tej przyczepie. Także Tomek nam wysłał w prezencie, ale widzę, że dorzucił tutaj jeszcze kilka innych prezentów. Tutaj dostaliśmy jakieś talerze, także Tomek, bardzo ci dziękuję. Kasia będzie szczęśliwa, ale powiem ci, że Kasia w tym samym czasie, co ty wysyłałeś nam ten zbiornik, zamówiła takie same talerze, więc w tamtej przesyłce, co, co tam są, to pewnie są te same talerze. Także będziemy mieli dwa komplety. Ale nawet fajnie, bo zawsze talerzy jest mało. Także bardzo dziękujemy za zbiornik, za te talerze. No i tutaj zobaczcie, takie fajne kubeczki z Adrii. Dwa, także super sprawa. Tomek tu jeszcze nam wysłał kempingi Europy, jakąś książkę, kemping, jakiś katalog produktów kempingowych, także fajnie, można sobie popatrzeć. Ale tutaj jeszcze fajne rzeczy. Zobaczcie, tu mamy całe schematy tej naszej przyczepy. Te schematy dostają właśnie serwisanci w firmie El Camp, a Tomek wysłał nam również, jakbyśmy potrzebowali właśnie takich informacji, to tutaj są jeszcze takie instrukcje właśnie wszystkie techniczne. Także myślę, że to się też kiedyś przyda. Także Tomek, wielkie dzięki, pozdrowienia dla całego El Campu za te wszystkie prezenty. A ja idę otwierać kolejną paczkę i prawdopodobnie tu są te naczynia, które dostaliśmy od was, tylko że Kasia je kupiła dwa dni temu na Allegro. No i jak widzicie, mamy te same talerze. Aha, bo Kasia na sztuki to dokupywała, także tu są jakieś miseczki, bo Kasia kompletowała tak, żebyśmy mieli dla całej rodziny. Także zobaczcie, te same talerze, jak pamiętacie, my je mieliśmy w Grecji, dostaliśmy je do testów od Cargo i tak nam się spodobały, że postanowiliśmy je kupić. Także te wszystkie talerze to jest właśnie jedna rodzinka. Jak widzicie, one są takie szkliwione, także one się nie rysują. Bardzo nam się spodobały właśnie w Grecji. Także fajnie, dziękujemy El Campowi. Dziękujemy Kasi, że to kupiła. No a Kasia musiała dokupić po jednej sztuce kubeczka, bo jak widzicie w tych zestawach jest po cztery, tylko tutaj jest miseczka akurat, ale ogólnie są po cztery sztuki z każdego naczynia, dlatego Kasia kupiła też kubeczek jeden. Tutaj powinien być talerz.
Tutaj mamy miskę do zupy, to znaczy talerz do zupy. No i tak to wygląda. No a Kasia kupiła jeden kubeczek, bo takie drugie też mamy, także jest w przyczepie. Pójdę to zobaczyć. Gdzie to Kasia jest? Kasia mówi, że od razu na lewo jak wejdę. Chyba tutaj. Tak, mamy te same. Także jak widzicie, tutaj są cztery kubeczki, dlatego jeden musieliśmy dokupić. No i te talerzyki. Chodźcie teraz weźmiemy ten zbiornik, zobaczymy, czy pasuje. Ale zanim go przymierzymy, to sobie wypiję. Tutaj Kasia zrobiła taką miksturę zieloną, niby zdrowa. To jest sok spora albo coś takiego. Trochę niedobry, ale trzeba pić. Szymek tutaj maltretuje tą motorówkę. Pływa, Szymuś?
Tak.
Pływa. Brrr, i ta ryba piła. Poczekaj, zobaczymy jak nurkuje.
To też.
Pięknie. A dziewczyny bawią się z pisklaczkami.
Już cię uratuję, królewno! Idę do ciebie! Woo! <laughs> Dziękuję!
Pijemy właśnie z Kasią. To jest seler naciowy, tak Kasia? Seler naciowy. Śmieszny smak, ale zdrowe. A co do zbiorniczka, to zobaczcie, tutaj jest taka rączka. Tutaj jest rączka, którą po prostu stawiamy i można to sobie fajnie wynieść. Zbiornik firmy Fiamma. Ma kółeczka fajne, także idziemy zobaczyć, czy pasuje. Odkręcamy korek. Tutaj go wkręcamy, żeby się nie zgubił. No i gdzie my to mamy? A tutaj jest, zobaczcie, tutaj jest ta rurka. No i jak widzicie, troszeczkę jest za nisko, ale może da się... Nie, nie da się tego podnieść. Zaraz coś wymyślę. A nie, słuchajcie, zobaczcie. Wystarczy dobrze podjechać, trochę przechylić i położyć. Także rurka wchodzi idealnie. No i nawet nie trzeba lejka. Także super. Wszystko idealnie pasuje. W podziękowaniu dla Elcampu zostawiam link w opisie do tego zbiornika, gdybyście taki potrzebowali. Wygląda naprawdę na mocny, fajny, jest taki ciężki. Powinien długo wytrzymać. Chodźcie jeszcze do samochodu, bo jak widzicie, szykujemy się do tej Portugalii pełną parą. Właśnie odebrałem z paczkomatu kilka rzeczy. Tutaj przyszły nam takie tabletki do ubikacji. Tylko zobaczcie, wszystko się rozwaliło podczas wysyłki. No i po prostu to się rozsypało, ale trzeba pozbierać. Kasia kupiła na Allegro. To są tabletki z Dometica akurat. Fajne, bardzo lubimy tabletki z Dometica, także na Allegro sobie kupiliśmy. Jedna paczka pięćdziesiąt złotych, a tutaj jeszcze coś mamy, także otworzymy tą paczkę. Co my to mamy? No widzicie, to samo, tabletki. Ponieważ Kasia kupiła w dwóch różnych firmach, bo nie było. Także mamy sześć takich słoiczków z tabletkami, ponieważ do Portugalii jedziemy na trochę dłużej, gdzieś z sześć miesięcy. A jak wiecie, tam właśnie takie chemie do przyczep kempingowych i do kamperów są troszeczkę drożej, więc postanowiliśmy kupić w Polsce trochę więcej tego, żeby tam nie przepłacać. O, tutaj mam fakturę, także zobaczcie, tabletki, saszetki do toalety turystycznej, Dometic, cena brutto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, czyli pięćdziesiąt złotych za, za taki słoiczek, za opakowanie, no i łącznie w tej jednej firmie sto pięćdziesiąt złotych. Także ta, ta chemia jest dosyć droga, no ale warto ją mieć do tej toalety, bo jest ładniejszy zapach.
A właśnie, a propos toalety, to muszę iść tutaj, bo sobie przypomniałem, moi drodzy, że moje dzieci zapełniły toaletę. Świeci się tam na czerwono, także ja teraz opróżniam toaletę, a z wami się żegnam i do następnego vloga. Cześć!